Jezu.
But exploring is not a game.
Jeśli to jest trochę
You don't look before you
Najgorsze epickie memy. No to sprawdzimy sobie jeszcze inne, bo co mamy. O, Monster School. To najbardziej wam chciałam pokazać, ale po prostu przed odcinkiem nie mogłam tego znaleźć. Nauczyciel Herobrine i inni. O nie, najgorsze. To jest w końcu Herobrine, to... O, lekcja uczenia się butterflipów. Pierwszy idzie zombie. Dajesz. Slime. Zombie Pigman. No i oczywiście mem. Enderman. Tepnął się. Ej, lol, kurczak mu nagle na biurko. Skeleton. O, za niedługo będzie koniec odcinka. Jeszcze tylko mema brakuje. Ghast. Najgorszy wklejony dźwięk z mema.
Oczywiście też będą ten. Też będziemy oglądali jakieś inne animacje. Na przykład Among Us, takie koty, to wam pokażę w następnym odcinku. A nazwę kanału, na którym to znalazłam te memy, to właśnie też wam napiszę. Dobra, widać, że są na podwórku. No, pro przyjechał. Pro wysiada, zamyka drzwi i się z nami żegna. Jezu, tutaj już mi przychodzą memy.